Numer dziesięć. Portia labiata. Portia labiata to gatunek pająka z rodziny Salticidae, który specjalizuje się głównie w polowaniu na inne pająki oraz charakteryzują się niezwykłymi zdolnościami poznawczymi. Potrafią rozwiązywać skomplikowane problemy, takie jak planowanie i przewidywanie ruchów swoich ofiar. Słyną z podstępnego sposobu zdobywania pożywienia. Wykonują skomplikowane ruchy, takie jak okrążanie swojej ofiary celem zaatakowania jej od tyłu, bądź udają, że są niezdolne do poruszania się, mając na celu wprowadzenie ofiary w błąd. Potrafią uczyć się i zapamiętywać nowe strategie polowań, co pozwala jej na dostosowanie swojego stylu polowania do różnych sytuacji. Są w stanie wykorzystać teren, tak aby ukryć się przed ofiarą bądź się do niej zbliżyć. Pająki te potrafią również wykorzystać wiedzę o ofierze zdobytą podczas wcześniejszych spotkań. W jednym z eksperymentów naukowcy przeprowadzili testy, w których Portia labiata musiała wybrać między łatwiejszą, ale mniej wartościową ofiarą, a trudniejszą, ale za to bardziej wartościową. Pająki te wybierały ofiarę, która była trudniejsza do zdobycia, ale bardziej wartościowa, co sugeruje, że Portia labiata potrafi oceniać wartość zdobyczy i podejmować decyzje na podstawie tej oceny. Numer dziewięć. Świnie. Świnie są uważane za jedne z najinteligentniejszych zwierząt na świecie. Nie bez powodu to one przewodziły folwarkiem zwierzęcym w powieści Orwella, gdyż zostały uznane za najbardziej inteligentne wśród zwierząt hodowlanych. Według imponujących faktów naukowcy uważają, że świnie wykazują poziom inteligencji równy poziomowi trzyletniego dziecka. Potrafią szybko się uczyć, są ciekawe świata i mają zarówno dobrą pamięć krótko, jak i długotrwałą. Ich inteligencja przejawia się między innymi w kształtowaniu się zachowań społecznych w stadzie. Świnie potrafią tworzyć mocne więzy, uczą się przy tym zachowań innych osobników i wykorzystują tą wiedzę współzawodnicząc między sobą na przykład w walce o pokarm. Dźwięki, które wydają, zawierają szereg informacji na temat emocji, motywacji i fizjologicznego stanu zwierzęcia. Naukowcy dowiedli, że świnie reagują na emocje innych świń i potrafią pocieszać te, które są smutne lub zestresowane. W jednym z eksperymentów kilka świń umieszczono w dwóch różnych klatkach. W jednej klatce świnie spędziły trzydzieści minut, w drugiej cztery godziny. Kiedy kazano świniom wybrać, do której klatki mają wejść, weszły do tej, w której były krócej. To dowodzi, że świnie mają doskonałe poczucie czasu, a życiowe decyzje podejmują na podstawie wcześniejszych doświadczeń. W innym eksperymencie zrozumiały związek przyczynowo-skutkowy między pilotem a temperaturą i potrafiły ustawić na taką, która im odpowiada. Świnie są jednymi z nielicznych zwierząt, które zdały test lustra, co oznacza, że są świadome istnienia samych siebie.
Numer osiem. Papugi szare. Papugi szare, zwane również jako żako, są jednymi z najbardziej inteligentnych ptaków na świecie. Są znane z fenomenalnej zdolności do naśladowania dźwięków, w tym ludzkiej mowy. Potrafią również rozwiązywać proste problemy matematyczne, a nawet korzystać z narzędzi. Osobnik o imieniu Alex, który był badany przez naukowców, potrafił rozpoznać pięćdziesiąt przedmiotów, siedem kolorów i pięć kształtów. Papugi szare komunikują się ze sobą za pomocą piosenek i języka ciała. W badaniach przeprowadzonych przez naukowców ptaki wykazały zdolność do rozumienia składni i gramatyki, a nawet konstruowania prostych zdań. Niektóre z tych papug stały się znane z obrażania turystów. Pięć nadzwyczaj gadatliwych papug żako trafiło do jednego z brytyjskich parków dzikiej przyrody. Niestety ich słownictwo było pełne niecenzuralnych słów i obelg. Pomimo zachwytu turystów ptaki zostały ostatecznie usunięte z obszaru ośrodka. Numer siedem. Border Collie. Border Collie są uważane za najinteligentniejsze psy na świecie. Ich inteligencja jest wynikiem wielu cech, takich jak zdolność do uczenia się, posłuszeństwo, umiejętności pasterskie, spokój i zimna krew, a także ich niesamowita uwaga na słowa i komendy wydawane przez człowieka. Wiele badań i eksperymentów potwierdza, że psy Border Collie są w stanie rozwiązywać skomplikowane zadania, takie jak rozpoznawanie kolorów, kształtów, a nawet liczenie. Ich inteligencja pozwala im na szybkie przyswajanie nowych poleceń i wykonywanie ich z precyzją. Border Collie są również bardzo wytrwałe, co oznacza, że nie przestaną, dopóki nie nauczą się, jak wykonywać twoje polecenia. Numer sześć. Szczury. Inteligencja szczurów jest na wysokim poziomie, o czym świadczą liczne doświadczenia przeprowadzane przez naukowców. Na podstawie współczesnych badań można stwierdzić, że są one znacznie mądrzejsze niż postrzegają je ludzie. Potrafią podejmować decyzje na podstawie tego, co wiedzą i tego, czego się domyślają. Dzięki sprawnie działającym komórkom nerwowym potrafią przetrwać niemal w każdym środowisku. Szczury są z natury ciekawskie, mają doskonałą pamięć i są wybitnymi uczniami. Gryzonie rozumieją złożone koncepty i kiedy czegoś się nauczą, raczej już tego nie zapomną. W badaniach naukowych wykazały zdolność do rozwiązywania problemów, uczenia się i zapamiętywania informacji. Szczury są w stanie uczyć się na błędach, wyciągać wnioski, a nawet rozwiązywać problemy. W jednym z eksperymentów naukowcy nauczyli gryzonie poruszania się w labiryntach, a następnie umieścili jedzenie w miejscach, do których nie mogły dotrzeć bez pomocy innych szczurów. Okazało się, że potrafią sobie nawzajem pomagać, aby zdobyć jedzenie.
W innym eksperymencie naukowcy nauczyli szczury poruszania się w małych samochodach zdalnie sterowanych, co pokazuje, jak złożone są ich zdolności poznawcze. Numer pięć. Krukowate. Do krukowatych należą kruki, wrony, gawrony, kawki, sroki i sójki. Potrafią rozwiązywać skomplikowane problemy, używać narzędzi, planować przyszłość, rozumieć emocje innych i zapamiętywać twarze. Jednym z zachowań, które bardzo często są obserwowane i świadczą o wysokiej inteligencji tych ptaków, jest upuszczanie orzechów lub innych nasion na jezdnię, a następnie czekanie, aż samochody przejadą i rozbiją je na mniejsze kawałki. Ptaki potrafią wtedy dostosować swoje zachowanie do ruchu drogowego, unikając kolizji z samochodami, bezpiecznie odbierają swoje pożywienie. W innym eksperymencie wrony wykorzystały w praktyce prawo Archimedesa. Kiedy zwierzęta zostawiono sam na sam z tubą, w której pływał smakołyk, ale ptaki nie mogły po niego sięgnąć, zaczęły wrzucać do tuby kamienie, żeby podnieść poziom wody i dostać się do pokarmu. Numer cztery. Słonie. Empatia słoni jest znana od kilkudziesięciu lat na podstawie przeprowadzanych obserwacji i wielu badań. Zwierzęta te są bardzo inteligentne i towarzyskie. Potrafią pocieszać swoich towarzyszy, gdy zauważą ich zdenerwowanie i zaniepokojenie, używając przy tym dźwięków i dotyku. Są w stanie rozpoznać swoje rodzeństwo i krewnych, a także pamiętać o innych słoniach, z którymi wcześniej się spotkały. Potrafią również rozpoznać ludzi, którzy im zagrażają, a także ludzi, którzy im pomagają. Opłakują zmarłych członków swojego stada, dotykając ich trąbami i głośno lamentując. Często popadają w depresję lub stają się agresywne po śmierci młodych słoni. Numer trzy. Ośmiornice. Ośmiornice to fascynujące stworzenia, które zainteresowały zarówno naukowców, jak i ogół społeczeństwa. Poprzez różne badania i obserwacje ośmiornice wykazały imponujące umiejętności rozwiązywania problemów i zdolność do nauki. Badacze przeprowadzili eksperymenty, w których ośmiornice wykazywały zdolność do znajdowania kreatywnych rozwiązań. Potrafiły bez problemu poradzić sobie ze złożonymi zadaniami, bez trudu otwierały słoiki oraz rozwiązywały łamigłówki. Zaobserwowano również u nich umiejętność używania narzędzi, takich jak porzucone muszle lub połówki kokosów. Tworzyły z nich schronienia do ochrony przed drapieżnikami. Mogą manipulować przedmiotami swoimi ramionami, pokazując wysoki poziom zręczności i koordynacji. W dwa tysiące osiemnastym roku naukowcy opublikowali pracę naukową w czasopiśmie Progress in Biophysics and Molecular Biology, w której przedstawili teorię o pozaziemskim pochodzeniu ośmiornic. Według autorów budowa organizmu ośmiornic jest na tyle unikalna, że mogły one przybyć na naszą planetę z kosmosu.
Ośmiornice jako jedyne posiadają aż trzy serca. Większość ich układu nerwowego znajduje się w ramionach, a nie w jednym umieszczonym centralnie mózgu, a ich krew jest błękitna, ponieważ układ krwionośny ośmiornic zamiast żelaza wykorzystuje miedź. Naukowcy twierdzą, że tak znaczące różnice w budowie ośmiornic mogą wynikać z tego, że przynajmniej część ich kodu genetycznego pochodzi spoza naszej planety. Numer dwa. Delfiny. Mają stosunek wielkości mózgu do masy ciała większy niż u ludzi i wszystkich innych ssaków. Delfiny wykazują szereg inteligentnych zachowań, w tym zdolność do nauki trików, używania narzędzi oraz mają indywidualne osobowości, preferencje i relacje. Potrafią tworzyć sojusze i przyjaźnie z innymi delfinami. Wykształciły coś, co poniekąd można nazwać kulturą, czyli zachowania, które są dzielone w społeczności i przekazywane są między pokoleniami. Obejmują one komunikację, metody polowania, używanie narzędzi i interakcje społeczne. Niektóre butlonose delfiny w Zatoce Rekinów w Australii używają gąbek do ochrony swoich pysków podczas poszukiwania pożywienia na dnie morza. Ta umiejętność jest przekazywana z matek na córki, tworząc odrębną grupę kulturową. Numer jeden. Szympansy. Szympansy są uznawane za najinteligentniejsze zwierzęta na świecie. Są naszymi najbliższymi krewnymi, gdyż dzielimy z nimi prawie dziewięćdziesiąt osiem procent D N A. Powszechnie przyjmuje się, że linie ewolucyjne ludzi i szympansów rozdzieliły się pięć milionów lat temu. Podobnie jak u ludzi, zdolności poznawcze pojedynczych osobników zależą głównie od genów. Szympansy wykazują wiele zachowań społecznych, które świadczą o ich inteligencji. Potrafią nawiązywać sojusze i współpracować ze sobą w celu osiągnięcia wspólnych korzyści, takich jak zdobycie pożywienia, obrona terytorium czy walka o status społeczny. Szympansy potrafią dostosowywać swoje zachowanie do kontekstu i sytuacji. Na przykład samce rywalizują o pozycję społeczną i niepewność z nią związana wywołuje u nich stres. Potrafią dzielić się uwagą i doświadczeniami z innymi szympansami, pokazując im przedmioty lub zdarzenia, które ich interesują, bez oczekiwania niczego w zamian. To zachowanie sugeruje, że szympansy mają poczucie wspólnoty i więzi emocjonalnej.